Witam Cię bardzo serdecznie w kolejnym odcinku na kanale Mama Katoliczka. Jeśli jesteś tutaj pierwszy raz i chciałbyś się dowiedzieć, kim jestem i dlaczego powstał ten kanał, zapraszam Cię do odsłuchania pierwszego odcinka. A dziś będę mówić o czymś bardzo ważnym, o bardzo ważnym temacie. Dzisiaj będę mówić o miłości, ale nie miłości jakiejkolwiek, tylko miłości Bożej, miłości Boga do człowieka, o miłości Boga do Ciebie. Tak, właśnie do Ciebie. Dlaczego taki temat na początek? Dlaczego zaczynamy właśnie od tego? Dlaczego ten temat jest tak ważny? Bo Bóg jest miłością. Bo od Boga wszystko się zaczęło. Bóg stworzył ten świat z miłości. Stworzył Ciebie i mnie z miłości. Dał Ci życie, bo Cię kocha. Gdyby Bóg przestał kochać, świat przestałby istnieć. To jest proste. Każdy kolejny dzień jest dowodem Jego miłości. I dzisiaj opowiem Ci o tym, jaka ta miłość Boża jest. Opowiem Ci, jak bardzo Bóg Cię kocha. Być może usłyszysz to pierwszy raz, być może nigdy jeszcze nie miałeś okazji o tym posłuchać. Nikt Ci o tym nie powiedział. Ja opowiem Ci o miłości zachwycającej, wyjątkowej, o miłości potężnej, niesamowitej, o miłości poruszającej, wspaniałej, miłości, dla której nie ma nic niemożliwego, miłości, która przemienia serce, przemienia życie. Ja kiedyś nie wiedziałam, jak bardzo Bóg mnie kocha, ale gdy usłyszałam i doświadczyłam Jego miłości, moje życie się zmieniło. I dzisiaj chciałabym się z Wami tym podzielić. Dlatego otwórz swoje serce i posłuchaj. Zaczynamy.
Najwspanialsza wiadomość dzisiejszego dnia jest taka, że Bóg kocha cię osobiście. Co to znaczy osobiście? Bóg kocha cię tak, jakbyś był jedynym człowiekiem na całym świecie. I kocha cię z całego serca. On zna cię po imieniu. Gosiu, Aniu, Natalio, Karolinko, Bóg cię kocha. Weroniko, Kasiu, Beatko, Bóg cię kocha. Krzysztofie, Andrzeju, Michale, Tomaszu, Rafale, Sławku, Bóg cię kocha. Możesz teraz powiedzieć swoje imię i powiedzieć: Bóg mnie kocha. Malwino, Bóg mnie kocha. I na świecie jest ponad siedem miliardów ludzi, ale dla Niego nie jesteś jednym z wielu. Nie jesteś jakimś człowiekiem z tłumu, jakimś nieokreślonym człowiekiem, bezimiennym. Cała Boża miłość jest właśnie dla ciebie, tu i teraz, każdego dnia. I to nie jest tak, że ta miłość dzieli się na siedem miliardów kawałków i tobie przypada jedna maleńka cząstka tej miłości. Nie. Dla ciebie Bóg jest cały. Cała Jego miłość jest skoncentrowana na tobie w każdym momencie twojego życia. On jest cały dla ciebie i tak samo jest cały dla każdego innego człowieka. I nawet gdybyś był jednym, jedynym, jedną, jedyną osobą na tym świecie, On tak samo by cię kochał, jak teraz cię kocha. Bo On cię zna, tak jak ty sam siebie nie znasz. On cię stworzył. On jest twoim stwórcą. Stworzył cię z miłości i zaplanował twoje życie. Twoje życie to nie jest przypadek. To, że żyjesz, to nie jest przypadek, bo w Bogu nie ma przypadków. To był Jego plan, żebyś zaczął żyć. I kiedy jeszcze nawet nie istniałeś, On wtedy już cię kochał. Ukochał cię odwieczną miłością. I Bóg mówi w księdze proroka Jeremiasza, trzydziesty pierwszy rozdział, trzeci werset. Ukochałem cię odwieczną miłością, dlatego też zachowałem dla ciebie łaskawość. Bóg ukochał cię odwieczną miłością. Czym jest ta odwieczna miłość? Co to oznacza? To znaczy, że Bóg cię kocha teraz i będzie cię zawsze kochał na wieki. Będzie cię kochał na wieki. Jego miłość do ciebie nigdy się nie skończy.
Bóg wyznaje ci swoją miłość każdego dnia, w każdej sekundzie, minucie i godzinie twojego życia. Bóg mówi do ciebie: kocham cię. Bóg mówi do ciebie: kocham cię z całego serca, bo cały jestem miłością. I nic nie może sprawić, żebym przestał cię kochać, bo moja miłość do ciebie jest bezwarunkowa. Miłość Boża jest osobista i jest bezwarunkowa. On nie stawia ci żadnych warunków. Nie mówi: zrób dobry uczynek, wtedy będę cię kochał. A jak zrobisz dwa dobre uczynki, to będę cię kochał jeszcze mocniej. Nie, tak Bóg nie mówi. Nie mówi, że będzie cię kochał, gdy jesteś dobry, lub gdy się modlisz, lub gdy pomyślisz o Nim. On kocha cię zawsze, bo On kocha dobrych i złych. On cię kocha, gdy zgrzeszysz. On cię kocha, gdy jesteś daleko od Niego, gdy wracasz do Niego. On cię kocha, gdy jesteś smutny i gdy jesteś wesoły. On cię kocha, gdy masz dobry dzień w pracy i gdy coś ci nie wyjdzie. Kocha cię, gdy jesteś z siebie zadowolony, ale też kocha cię, gdy popełniasz błędy. Jego miłość jest dla ciebie dwadzieścia cztery godziny na dobę. dwadzieścia cztery godziny na dobę. I nie ma takiego momentu w twoim życiu, że Bóg powiedziałby: już cię nie mogę kochać. Już nie mam siły cię kochać. Już dosyć. Po raz kolejny popełniłeś ten sam błąd, więc ja przestaję cię kochać, bo jestem już zniecierpliwiony. Nie. Bóg tak nie mówi. Nie ma takiego momentu, kiedy On przestałby wyznawać ci swoją miłość. Pamiętaj o tym. Boża miłość jest dla ciebie zawsze. W każdej sekundzie twojego życia. On zawsze kocha, bo On kocha dobrych i złych. I ty możesz nie wierzyć w Boga. Możesz nie wierzyć w to, że Bóg cię kocha, że kocha cię tak mocno, że Jego miłość jest dla ciebie. Ale On i tak cię kocha, bo to jest Jego miłość, bo to On jest Bogiem i On cały jest miłością. W pierwszym liście świętego Jana, czwarty rozdział, ósmy werset, czytamy: Bóg jest miłością. Nie, On nie może robić nic innego, jak kochać. Skoro On cały jest miłością, to On cały kocha na zawsze, na wieki, bezwarunkowo.
Na zawsze i na wieki kocha ciebie. Jego miłość nigdy się nie umniejszy. Nikt ani nic nie jest w stanie umniejszyć miłości Boga do ciebie. Widzisz, jaki On jest? Kocha cię bezwarunkowo. Dlaczego? Dlaczego taki jest Bóg? Dlaczego tak cię kocha? Bo jesteś Jego dzieckiem, a On jest stały zawsze. Skoro On powiedział, że On jest miłością, to tak jest i tak będzie i nigdy nie wyprze się swoich słów. A ty jesteś Jego dzieckiem, a On jest twoim ojcem. I dlatego kocha cię wielką, szaloną miłością. Kocha cię tak samo dzisiaj, jak kochał cię wczoraj i jak będzie kochał cię jutro. Kocha cię najmocniejszą miłością z całego serca. On nie może kochać mocniej. On daje całego siebie, maksymalnie, całkowicie jest skoncentrowany na tobie, na swoim synu, na swojej córce. Izajasz powie nam w czterdziestym dziewiątym rozdziale, szesnasty werset: On wyrył twoje imię na obu swych dłoniach. Tak mówi Bóg przez proroka Izajasza. Oto wyryłem twoje imię na obu swych dłoniach. Dlaczego takie porównanie? Bo my często patrzymy na swoje dłonie. W ciągu dnia patrzymy na nie, widzimy nasze dłonie, ciągle coś robimy. I Bóg tak samo chciał przez ten obraz powiedzieć, że twoje imię jest wyryte na Jego dłoniach gwoźdźmi. On wyrył swoje, twoje imię na swoich dłoniach gwoźdźmi, żeby się nie zamazało to imię, żeby to imię było ustawicznie przed Jego oczyma. On jest tak szalony w swojej miłości. Ale posłuchaj jeszcze, jak bardzo jeszcze On jest szalony. Izajasz w pięćdziesiątym czwartym rozdziale i dziesiątym wersecie mówi tak: bo góry mogą się poruszyć i pagórki się zachwiać, ale moja miłość nie odstąpi od ciebie. To, co niemożliwe, może się zadziać, ale moja miłość nie odstąpi nigdy. Góry się nie poruszą, są stałe, są osadzone, są wielkie, potężne. Pagórki się nie zachwieją, bo po prostu są. Ale Bóg mówi, że nawet gdyby się góry poruszyły, nawet gdyby te pagórki się zachwiały, to miłość moja do ciebie, moja ukochana córko i mój ukochany synu, się nigdy nie zachwieje.
Taki jest twój Bóg. Taki jest Bóg. I Bóg chce dobra dla ciebie. On chce dawać ci dobro. On jest twoim ojcem. Tak jak ludzie chcą dawać dobro swoim dzieciom. Chcą, żeby one wzrastały, dojrzewały, miały wszystko to, co najlepsze, żeby rosnąć. Tak samo Bóg jest naszym najlepszym Ojcem, który chce dawać nam tylko dobro. On jest najwspanialszym Ojcem. Jego zbiorniki dobroci się nigdy nie skończą, bo On ma nieograniczone zasoby i to wszystko, co ma, chce dawać swoim dzieciom. To wszystko, co ma, chce dać tobie. A co Bóg ma? Co to jest to wszystko? Pokój, radość, miłość, wszystko, czego potrzebujesz, wszystko, za czym tęsknisz, wszystko, za czym tęskni twoje serce, wszystko, czego pragniesz, tam głęboko w sercu, to wszystko Bóg może ci dać, bo On to ma, to wszystko jest w Jego rękach. I Jego plany dla twojego życia to są plany pełne pokoju, a nie zagłady. Tak czytamy w księdze proroka Jeremiasza, dwudziesty dziewiąty rozdział, jedenasty werset. Bóg mówi tak, posłuchaj uważnie. Może ty sam nie masz planu na swoje życie, ale Bóg ma. Posłuchaj, jaki ten plan jest. Jestem bowiem świadom zamiarów, jakie mam co do was, wyrocznia Pana, zamiarów pełnych pokoju, a nie zguby, by zapewnić wam przyszłość, jakiej oczekujecie. Bóg jest świadom planów i zamiarów, jakie ma dla ciebie. I te plany, Jego plany dla twojego życia, to plany pełne pokoju. On chce, żebyś czuł pokój serca, żebyś miał przyszłość, jakiej oczekujesz, jakiej pragniesz. Jego plan jest lepszy od naszego, bo On stworzył nas do życia w wieczności. On ma plan dla naszego życia tu na ziemi, a potem już tam na wieki w niebie. I On chce, żebyś już tu na ziemi doświadczał szczęścia, żebyś miał przyszłość, jakiej oczekujesz. On nie da ci nigdy nic złego, bo Bóg jest dobrocią. Bóg nie daje złych rzeczy. To, co On daje, jest dobre. Bóg chce ci dać prawdziwe szczęście w niebie, ale i tu już na ziemi. Świat daje pozorne szczęście, A Bóg daje to, co prawdziwe, to, co prawdziwie przyniesie zaspokojenie twojemu sercu. I nie chce zostawić cię tu samego. Chce już tutaj ci pomagać. Chce już tutaj, żebyś doświadczył, tu na ziemi, żebyś doświadczył radości. Bo On wie, czego pragniesz, o czym marzysz. On jest zaspokojeniem pragnień człowieka. I kto szuka szczęścia poza Bogiem, ten nigdy go nie znajdzie. Bo poza Bogiem nie ma szczęścia. Poza Bogiem nie ma szczęścia. Jeśli szukasz szczęścia poza Bogiem, będziesz miał w sercu pustkę. Bo tylko Bóg może wypełnić twoje serce, bo On cię stworzył na swój obraz i swoje podobieństwo i twoje serce tęskni za Nim. Jeśli znajdziesz Boga, znajdziesz szczęście twojego życia i sens życia i zaspokojenie. Nie szukaj szczęścia w pieniądzach. Nie szukaj szczęścia tam, gdzie go nie ma, na tym świecie. To jest ułuda. Kolejna para butów, nowy samochód, większe mieszkanie, nowe ubranie. To wszystko sprawi, że będziesz przez chwilę czuł się lepiej, że będzie ci się wydawało, że jesteś szczęśliwy, bo masz coś nowego, coś lepszego, coś, czego może inni nie mają, ale co potem? Jeśli w twoim sercu jest pustka, to kiedy minie ten pierwszy zachwyt nad nowym samochodem, nowym mieszkaniem, ta pustka tam cały czas będzie. Tylko Bóg może wypełnić twoją, twoje serce sobą. Twoje serce, jeśli poświę- oddasz je Bogu, będzie w pokoju. Będziesz miał pokój serca, będziesz miał radość i szczęście. Taki jest Bóg. Kocha cię osobiście, kocha cię bezwarunkowo i ma cudowny plan dla twojego życia. I ja zapraszam cię teraz do modlitwy. Zapraszam cię, abyś otworzył swoje serce i dzisiaj podziękował Bogu za to, że On cię kocha, takiego, jakim jesteś. Dzisiaj podziękuj Mu za ten dar, za Jego miłość do ciebie, że ta miłość jest stała, jest bezwarunkowa, że On cię kocha w każdym momencie twojego życia. A potem powiedz Mu, że otwierasz twoje serce na Jego miłość i przyjmujesz Jego miłość, że chcesz ją, że chcesz, aby On wypełnił dzisiaj twoje serce i nadał twojemu życiu sens, nadał twojemu życiu, dał twojemu życiu nową radość.
Nowy pokój. I tą modlitwą możesz modlić się każdego dnia. W ciągu dnia możesz mu powtarzać: dziękuję Ci za dar Twojej miłości. Ja chcę Cię też kochać, chcę odwzajemniać miłość do Ciebie. Pomódlmy się chwilę teraz. Ojcze, dziękuję Ci, że mnie kochasz. Dziękuję Ci, że znasz mnie osobiście po imieniu, że znasz moje imię. Dziękuję Ci, że nie stawiasz mi żadnych warunków, ale kochasz mnie takiego, jakim jestem. Dziękuję Ci, że Twoja miłość się nigdy nie zmieni. Dziękuję Ci, że Ty cały jesteś dla mnie. Ja dzisiaj otwieram moje serce na Twoją miłość. Przyjmuję Twoją miłość tutaj i teraz. Niech Twoja miłość wypełni moje serce. Niech wypełni pustkę mojego serca. Nadaj nowy sens mojemu życiu. Niech Twoja miłość dotknie mnie teraz. Ja chcę żyć blisko Ciebie. Ja chcę odwzajemniać moją miłość do Ciebie. Ja chcę Cię kochać. Przyjdź dzisiaj, Ojcze, z Twoją miłością do mnie. Przyjdź i działaj w moim sercu. Przemieniaj moje serce. Przemieniaj moje życie. Amen. A teraz chciałabym podzielić się z Wami tym, jak ja doświadczam Bożą miłość w swoim życiu. I tak jak już mówiłam wcześniej, przed nawróceniem ja nie wiedziałam, że Bóg mnie kocha. A potem to doświadczenie Bożej miłości całkowicie odmieniło moje serce i moje życie. I takim szczególnym momentem była dla mnie przeprowadzka do Wrocławia w dwa tysiące piętnastym roku. Modliłam się i Bóg wysłuchał moich modlitw, dał mi nową pracę właśnie tutaj, a potem również sprawił, że spotkałam tutaj swojego męża. Bóg bardzo mi pobłogosławił na samym początku, kiedy zamieszkałam we Wrocławiu. Znalazłam pokój taki, jaki chciałam, duży, jasny, z balkonem, w spokojnej okolicy. Również moja współlokatorka była bardzo życzliwą i spokojną osobą, z którą mieszkałam razem przez cztery lata i bardzo dobrze się, się dogadywałyśmy. W pracy, w tych nowych warunkach, w nowym środowisku szybko się odnalazłam. Dostałam bardzo dobry projekt, a ludzie, którzy ze mną współpracowali, byli życzliwi i bardzo pomocni. Mogłam też nauczyć się dużo nowych rzeczy.
Jak się potem okazało, mogłam również realizować swoje pasje. Jedną z moich pasji jest nauka języka obcego, a w pracy był organizowany kurs języka niemieckiego całkowicie za darmo. Mogłam również grać w tenisa, ponieważ firma organizowała dofinansowanie dla pracowników. Także cały początek mojej, mojego życia we, we Wrocławiu był bardzo pobłogosławiony przez Boga, ale również to, co się działo dalej, nad tym wszystkim czuwała ręka Boża i Jego błogosławieństwo. Zaangażowałam się w życie mojej wspólnoty katolickiej i w dwa tysiące osiemnastym roku to właśnie tutaj we wspólnocie poznałam Krzysztofa. On również był już we wspólnocie od kilku lat. Bóg to pięknie sprawił, że spotkaliśmy się właśnie w tym momencie, kiedy obydwoje byliśmy już gotowi na to, aby stworzyć związek. Ja się modliłam wcześniej o Bożego człowieka, którego yy, modliłam się o to, żeby Bóg postawił na mojej drodze Bożego człowieka. I również Krzysztof modlił się o dobrą żonę, Bożą żonę dla siebie. I kiedy pierwszy raz umówiliśmy się na spotkanie, ja wiedziałam w sercu, że to jest właśnie ten mężczyzna od Boga. A Krzysztof również modlił się o znak od Boga i ten znak otrzymał. I wiedział, że ja jestem tą kobietą, którą Bóg dla niego przygotował. I w dwa tysiące dziewiętnastym roku odbył się nasz ślub w święto Wniebowzięcia Najświętszej Maryi Panny. Bóg błogosławił nam w organizacji i przeżywaniu tego dnia, który był naprawdę cudowny. Po roku urodziła się nasza pierwsza córeczka Marysia. Cały poród, cała też ciąża i poród był błogosławiony. Czułam się, na, że naprawdę jestem w stanie błogosławionym. A w czasie porodu doświadczyłam wielkiej opieki Bożej poprzez wspaniałe położne i pielęgniarki, które się mną zajmowały. W tym roku urodzi się nasza druga córeczka, Ania. To jest również wielki dar od Boga dla nas, o który się modliliśmy. Jestem szczęśliwa, czuję się otoczona Bożą miłością. Wiem, że Bóg mnie kocha, wiem, że to, co mam, to jest Jego dar dla mnie. Doświadczam tej miłości przez mojego męża, doświadczam Bożej miłości przez ludzi, z którym, którymi jestem otoczona. I wiem, że Bóg będzie ze mną zawsze. Nie muszę się martwić o to, co przyniesie przyszłość, bo wiem, że Jego plany dla mnie są dobre. Wiem też, że On o mnie nigdy nie zapomni. Tak jak mówi w księdze proroka Izajasza, to jest czterdziesty dziewiąty Rozdział piętnasty, werset. Czy może niewiasta zapomnieć o swym niemowlęciu, ta, która kocha syna swojego łona? A nawet gdyby ona zapomniała, ja nie, nie zapomnę o tobie. To mówi Bóg. Te słowa szczególnie mnie dotykają, ponieważ jestem mamą i wiadomo, są różne sytuacje w życiu, czasami kobiety oddają swoje dziecko, ale wiem, że nigdy o swoim dziecku nie można zapomnieć. I Bóg używa właśnie tego porównania do miłości matczynej, aby pokazać, że On nigdy nie zapomni. Nawet gdyby kobieta zapomniała, On nigdy nie zapomni. Nigdy nie zapomni o mnie i nigdy nie zapomni o Tobie. Jego miłość jest tak wielka. I wszystko, co musisz zrobić, to tylko podjąć decyzję, otworzyć swoje serce dla Niego i zaprosić Go. Nie stawiać Mu barier. Tak jak ja zrobiłam kiedyś w dwa tysiące drugim roku. Zaprosiłam Go do swojego życia. Otworzyłam swoje serce dla Niego i nie stawiałam Mu barier. Zapragnęłam tego, aby On przyszedł i wypełnił moje życie. I tak się stało. On przyszedł, On odpowiedział na moje zaproszenie. Przyszedł do mojego życia i błogosławi mi i kocha mnie i ja tego doświadczam. Chwała niech będzie Bogu na zawsze. Być może ktoś z Was po wysłuchaniu tego nagrania zastanawia się, dlaczego ja nie doświadczam Bożej miłości. Jak to jest? Dlaczego jest mi w życiu ciężko, popełniam błędy, upadam? Skoro Bóg kocha mnie osobiście, bezwarunkowo i ma cudowny plan dla mojego życia, to dlaczego ja tej miłości Bożej wobec mnie nie doświadczam? Na te pytania odpowiedź znajdziesz już w kolejnym odcinku. Zapraszam serdecznie.